Przekonany, że strach to tylko twój wymysł, prawda? Oczywiście nie masz racji. Myślisz, że to twoja paranoja, za dużo horrorów obejrzanych poprzedniego wieczora albo zmęczenie, kiedy wydaje ci się, że ktoś za tobą stoi. Przecież nie będziesz sprawdzał, to głupie. Jesteś tylko ty, oświetlony niebieskawym światłem komputera. Na pewno nic tam nie ma. Nigdy nie było. A jednak to czujesz. I mimo, że przekonałeś siebie samego, że niczego tam nie ma, nadal wydaje ci się, że jest. Nie masz sprecyzowanego wyobrażenia, co konkretnie. Szaleniec z piłą mechaniczną? Obrzydliwy, rozkładający się trup? Mała, przerażająca dziewczynka? A może... Odwróć się. Mówię poważnie. Odwróć się. Sprawdź. Oczywiście, że nic nie zobaczyłeś. A jednak niepokój nie zniknął, chociaż się przekonałeś, że jest bezpodstawny. Jak myślisz, skąd się bierze? Nie sprawdziłeś pod biurkiem. A jeśli coś siedzi właśnie tam, ze swoją straszną twarzą, patrząc na ciebie z dołu, szczerząc małe, ostre ząbki? Nie musisz sprawdzać. Wiesz, że tak nie jest. Ale nie uśmiecha ci się pomysł wysunięcia nóg dalej, żeby napotkać kojąco chłodną, twardą ścianę. Bo co jeśli zamiast ściany wyczułbyś lodowato zimną rękę? Nie chciałbyś teraz poczuć dłoni na swoim ramieniu, prawda? Albo zobaczyć cień na ścianie. Boisz się. Nie wiesz, co wywołuje tę paranoję. Ja. Nie wiesz, czym jest twój strach. Ja też nie wiem. Ale tym właśnie się żywię. Jestem obecnością, cieniem na ścianie, ręką na ramieniu, zwidem, postacią, którą widzisz kątem oka. Patrzę na ciebie z lustra, kiedy zamykasz oczy lub się schylasz. Jestem podmuchem zimna, kiedy myślisz, że nie zamknąłeś okna, choć wiesz, że na pewno zamknąłeś. Zrobiłem się już głodny. A teraz ponownie. Odwróć się.